Cześć. Dostaję dużo od Państwa zapytań, na co głównie stawiam nacisk na swoich konsultacjach. Więc, kochani, główny nacisk stawiam na, po pierwsze, poznać siebie, drugie, to zobligować się, kto tak naprawdę stoi za sterem mojego życia. Najlepiej by było, żebyś ty stał sam lub sama stała. I trzecia najważniejsza rzecz to, żebyście to wy, kochani, stali się gwiazdami swojego życia. Nie rodzice, nie partner, nie mąż, nie żona, nie dzieci, tylko wy. Bo to od was się wszystko zaczyna. Uczę was, jak być najważniejszą osobą w swoim życiu, a dopiero potem dla innych. Wszystkiego dobrego. Cześć. Dostaję